Konferencja prasowa Fame M M A jedenaście. Jest ze mną Sylwester Warde- Wardęga. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak emocje tuż po konferencji? Jak się czujesz?
Wcale nie tak tuż po konferencji, no ile, to już dwie godziny minęło, <laughs> czy coś takiego. Bardzo dobrze, bardzo, tak, emocje opadły, już czuję zmęczenie.
Emocje opadły?
Nawet gardło już mnie zaczyna boleć.
Jesteś zadowolony, że twoim przeciwnikiem jest Wojtek?
Tak średnio bym powiedział. Eee... No, tak średnio.
Czy były rozmowy, że miał być to...
Nie, no bo wiesz, byłem łączony z Nitrozyniakiem, no to to było, była taka fajna walka, głośna, też był mojego wzrostu.
Ale były rozmowy?
Tak, tak, tak. Eee, no, dostałem Wojtka, spoko. Przygotuję się najlepiej, jak będę potrafił. Jest wyższy, yy, no ale to spoko, no muszę po prostu nauczyć się porządnie skracać tego ten, ten, ten dystans i będzie dobrze.
Właśnie ostatnią walkę y, z Kacprem Błońskim przegrałeś. Powiedz mi, y, co tam wtedy poszło nie tak y, i co zamierzasz teraz poprawić?
Wszystko poszło nie tak i wszystko zamierzam poprawić.
Ale bardziej ta kwestia mentalna czy treningów?
I to, i to. I te, teraz się bardziej przykładam do treningów i kwestia mentalna, no kwestia mentalna to zobaczymy. No bo już niby będę wychodził drugi raz do walki, ale na przykład trener mi mówi, że ty się, Sylwuś, tak nie spodziewaj, że yy, teraz nie będziesz czuł takiego stresu, bo stres będzie może odrobinę trochę mniejszy, ale dalej będzie. No i zobaczymy.
A na ten moment obawiasz się swojego przeciwnika?
Nie, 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 nie. Ja teraz bym już mógł bić się. Ja bym nawet tak wolał. Później sobie pojechał na wakacje, a teraz wiesz, tak już wchodzi się w, w to takie myślenie o tej walce, już algorytmy to wyłapują i e, jak kiedyś wyskakiwały głupie filmy na TikToku, to teraz wyskakują tylko związane z M M A, bo to wiesz, algorytm tak patrzy, że jeżeli ja obejrzę w całości jakąś walkę, to nagle mi same walki serwuje. Już to wiesz, wszędzie mi się to wyświetla, już człowiek zaczyna tym żyć, zaczyna analizować, ale to tak musi być.
Powiedz mi, dlaczego nie wyszło, yy, dlaczego nie dojdzie do starcia właśnie ty i Nitro?
A nie wiem, to już trzeba pytać Nitrozyniaka. Chyba się nie dogadali jakoś tam finansowo, też Nitrozyniak nie do końca potrzebuje czegoś takiego, ma teraz dobry czas, nie do końca chyba też czuje to, yy, też chyba nie do końca by mu się chciało trenować. Taką podjął decyzję, spoko.
Słuchaj, nie, zapy- nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała o dramy Wersow. Niestety, słuchaj, yy, widzowie tutaj już mówią, że ty się uwziąłeś na Weronikę.
To wy się wzięliście na Weronikę. Ja was proszę, ej, już nie gadajcie o tej Wersow, a wy wszystkie pytania na tych wywiadach, bo tu jest dzisiaj jakiś mój ósmy wywiad i wszyscy tylko Weronika, Weronika. To ja się wziąłem, czy wy?
Słuchaj, my chcemy wiedzieć, jak jest.
Ej, ja nie uważam, żebym się uwziął. Jeżeli ludzie pytają, no to odpowiadam. Ja uważam, że też trzeba jakby z mojej strony ten temat dopiąć jakoś do końca, ale nie do końca rozumiem, dlaczego na gali fejmowej więcej mam pytań odnośnie Wersow. Tak bym powiedział, że dziesięć procent pytań to jest o Wojtka, a sześćdziesiąt procent o Wersow, no i tam trzydzieści procent to na jakieś inne rzeczy zostaje.
A mogłabym tylko zapytać,
I to jest takie dla mnie, wiesz, mówię, czasem się zastanawiam, czy ja z tym Wojtkiem walczę, czy z Wersow.
czy z Wersow... E, wiesz, były takie spektakulacje. Na przykład na TikToku, ty kontra Wersow.
A.
Raczej do tego nie dojdzie.
Nie, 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 nie.
Słuchaj, e, ostatnio na swoim e, live'ie powiedziałeś, na którymś z ostatnich, że Weronika, że ty wiesz i Weronika też wie, co ona jeszcze ukradła. Czy chodziło ci wtedy o, o tą kopię jakby marki, że w sensie na ubraniach podobny wzór do, e, do jakby...
Nie, o tym to wszyscy wiedzą, że ona te ciuchy tam się inspiruje, ale cała moda taka na, tak naprawdę e, na tym polega, że, znaczy nie na tym polega, ale teraz tak to wygląda, że ludzie od siebie kopiują.
Mhm.
Zobacz, oskarżyła e, ostatnio Wersow jakaś e, influencerka z e, Królowych Życia, tak, że ona od niej coś skopiowała, a tak naprawdę i Wersow, i ta dziewczyna z Królowych Życia skopiowały to od większej marki, ja nawet wiem której.
Królowych życia bodajże.
I podejrzewam, że ta większa marka też skopiowała to od kogoś. I oni tak wszyscy od siebie biorą te rzeczy.
Powiedz mi, byłeś na konferencji High League, oglądałeś. E, co o tym sądzisz? Czy Wojtek Gola ma się czego obawiać, czy nie?
Myślę, że, znaczy obawiać, znaczy w sensie, że wygryzie to, to ta, znaczy to, to inaczej powiem. Miejsce jest na e, nawet trzy duże, potężne federacje, bo Fame organizuje cztery do roku, a ja bym chętnie nawet każdego miesiąca oglądał jakąś fajną galę. Więc y, to jakoś nie wpłynie negatywnie dla Fame'u, to, że jest konkurencja. Y, nawet uważam dla zawodnika to zajebiście, bo teraz wiesz, y, już nie, nie można tak, y, y, trzeba szanować teraz zawodnika, bo on sobie pójdzie do konkurencji. Więc to jest, uważam, dobre. Y, fajnie wypadła tamta konferencja. Nawet powiem, że dziewczyny na tamtej konferencji bardziej się stroiły niż tutaj. Nie wiem czemu, ale tak było. Że tam to wszyscy jacyś tacy wystroje, wystrojeni, że ja mówię, kurde, czy ja przyszedłem na bal, czy na konferencję.
Ciekawe z czego to...
Tutaj tak bardziej dziewczyny normalnie ubrane.
A co sądzisz o walce Natsu kontra Lexy?
Fajna.
Kibicujesz komuś?
To jest dziwne, bo niby zawsze bardziej w internecie się mogłoby wydawać, że Natsu, za Natsu jestem, bo ją chwalę za pewne tam zabiegi yy, odnośnie tego, jak sobie poradziła z dramą i tak dalej, ale myślę, że tutaj będę kibicował Lexy. Bo ta Natsu, jak, z Lexy to przynajmniej sobie pogadam, a, a Natsu to jakoś tak, yy, jakoś tak ostatnio te nasze...
Nie przepadasz?
Nie, nie to, że nie przepadam, ale... No nie wiem, powiem inaczej. I jedną i drugą zaprosiłem do Psiakobusa. Yy, Lexy przynajmniej potrafiła mi odmówić, a ta druga to no coś tam odpowiem, a nigdy jeszcze nie odpowiedziała. To niech mi napisze wprost, ej kur, nie mam czasu na ciebie, krasnoludzie, szukaj sobie kogoś innego. Ja nie lubię, jak ktoś tak, wiesz, mówi odpowiem, odpowiem, a nie odpowiada.
E, słuchaj, Fada, Fagata mi zdradziła, że macie w planach jakiś Projekt?
Fagata to To zdradza wszystkim. O, o, o.
Czy możesz powiedzieć coś więcej?
Nie mogę, mogę jedynie iść i powiedzieć parę słów Fagacie, że dla po co zdradza takie rzeczy. <laughs>
Ale coś jednak planujecie.
Coś tam rozmawiamy, ale nie wiem, nie wiem co z tego będzie. Muszę właśnie z nią poważnie pogadać, bo właśnie z Fagatą mam taki problem. Okej, mógłbym z nią zrobić jakiś projekt, tylko się obawiam, że ona wszystkim będzie wszystko opowiadała dookoła. A ja jednak chciałbym, żeby, żebym się czuł bezpiecznie w tym projekcie. Że nie będą jakieś tam tajemnice e, zakulisowe wydawane.
Ale planujesz e, zrobić, nie wiem, na przykład kolejny team? Coś takiego w tym stylu? Czy kompletnie...
Różne rzeczy ja planuję. Fagata uważam, ma duży potencjał, bo ona jest przynajmniej dziewczyna szczera. Ja to w niej cenię, tylko yy, czasem uważam, że yy, mogłaby czas odpowiedzieć komuś, że nie powiem tego, bo to tajemnica, a ona właśnie dużo rzeczy opowiada przeróżnym osobom. Warto ją znać, yy, bo ona daje fajne, dużo informacji, ale trzeba uważać, jak się jej przekazuje jakieś informacje, bo one mogą polecieć za daleko.
E, czy słyszałeś? <laughs>
Obrazi się, ale trudno, no. Tak, ale taka prawda, no. Ona jest tego świadoma.
Jak cię lubi, to się nie obrazi. Ostatnio, nie wiem, czy słyszałeś, była taka mała drama właśnie Fagata kontra Masza. Coś się tam wydarzyło.
No, tam widziałem wczoraj, ale to dzisiaj właśnie rozmawiałem z Fagatą na ten temat, ona tam twierdzi, że to bardzo poważna sprawa, ale uważam, że to są na tyle długo, długo się dziewczyny znają, że się pogodzą, podejrzewam, za dwa dni.
No nie wiem, właśnie tutaj Fagata powiedziała, że Masza będzie się wyprowadzać i tak dziwiło mnie, jak one się dogadują teraz.
Wiesz, no to coś powiem tak, kiedyś Fagata powiedziała, że Stu to jest w ogóle straszny człowiek i tak dalej, a później znowu z nim była w związku. No to tak samo podejrzewam z Fagatą, że dzisiaj to o Boże, jaka ona jest zła, wyprowadza się, a podejrzewam, że za tydzień będą razem na jakichś wczasach. <laughs> Nie ogarniesz tego, nie?
A tak już podsumowując, jakbyś na przykład dostał propozycję od innej federacji, propozycję walki, zgodziłbyś się? Od czego by to zależało, na przykład od, od twojej decyzji?
<laughs> Wiesz co, były jakieś tam rozmowy z innymi federacjami, ale ja tutaj lubię tych chłopaków, już ich trochę polubiłem. Lubię Boxdela, lubię Wojtka, lubię Krzysztofa, lubię Rafała. Lubię też tutaj ludzi z ekipy od nich. I wiesz, ja to też doceniam, że mimo tego, że ja ich tak cisnąłem swego czasu, to oni jakoś tam nie obrazili, że o, to już więcej u nas nie zawalczysz, tylko potrafili to przełknąć. Czyli oni nie ograniczają w żaden sposób mojej działalności internetowej, że nawet jak oni będą coś odwalać, to ja mogę przyjść i sobie na nich nagrać i oni będą wiedzieli, że yy, będą tego świadomi. I to jest fajne. A inna federacja to już by, wiesz, mogła tam powiedzieć, o, blokujemy ten materiał czy coś. A tutaj mimo wszystko mogłem yy, sobie podziałać i to doceniam.
A co sądzisz na przykład o Mateuszu Murańskim, który tak właśnie skacze od jednej federacji do drugiej?
No Mateusz się stara wykorzystać ten swój czas.
Nie wiem, czy to dobrze. Szkoda, że już go tutaj nie ma w tej federacji. Tu też yy, słabo jakoś... Może i dobrze to zabezpieczyli, no ale jednak chyba nie na tyle dobrze, bo jednak on sobie wyszedł z tej federacji. E, bo można powiedzieć, że przed Fame'em Mateusz w ogóle nie był za bardzo znany. E, w ogóle za bardzo znany. W ogóle nie był znany, z mojej perspektywy przynajmniej. Tam wiadomo, gdzieś tam grywał, ale to było, e, no, raczej nie wzbudzał jakiegoś dużego zainteresowania. A Fame jednak dał mu tą e, trampolinę. I e, podejrzewam, że też by dostawał tutaj ciekawe walki. Może nie do końca dwie walki na jednej gali, ale y, ja bym na przykład chętnie zobaczył rewanż z Tańculą. Czy tutaj już się szykowało, przecież coś się tworzyło z Szeligą. Więc miałby tutaj swoje walki. Szkoda, szkoda. Fajnie było zawsze z nimi, było kolorowo na tych konferencjach. Za, tutaj zawsze ja miałem dobry materiał, bo Jacek coś tam y, no, robił jakieś dymy, czy nawet z nim rozmowa to zawsze była y, barwna.
Odwalał.
Szkoda, no tęsknię za nimi, no co mam powiedzieć. <laughs> Tęsknię za chłopakami.
A powiedz mi, oprócz Nitro i teraz Wojtka, ty chciałbyś się z kimś zmierzyć, czy masz wymarzonego przeciwnika dla siebie?
Chyba nie.
Czyli nie masz takiego parcia.
Takiego wymarzonego nie mam, bo już bym go zgłosił do chłopaków. Nie.
Czyli co, możemy liczyć, że na walce z Wojtkiem pokażesz e, sto procent siebie?
Nie, no tak, tak, oczywiście, oczywiście. sto procent będzie pokazane.
Super. Życzę powodzenia w takim razie.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Jadę do domu, cześć.
Dziękujemy.